A jakie dobre myśli przeciwstawiają się złym, demonicznym myślom? Pierwsza, którą wymienia Ewagriusz, to jest myśl anielska, czyli pochodząca od samego Boga, która przeciwstawia się mojej złej myśli. To jest taka myśl pochodząca z objawienia, z łaski. Druga pochodzi z naszej dobrej woli, która kieruje się ku temu, co dobre. I można używać tych myśli, które pochodzą z naszej dobrej woli. A trzecia, którą wymienia, to właśnie myśl, która pochodzi z naszej natury. Ewagriusz mówi, nawet poganie mają te myśli. Że natura nasza, mimo że czasami zraniona, to z swej istoty ma dobre myśli, dobre pragnienia co do swoich bliskich, do swoich dzieci, do swoich rodziców. Także jeżeli widzisz w sobie demoniczne myśli, to przeciwstawiaj im myśli dobre albo anielskie, od Boga pochodzące z łaski, albo z naszej woli, która kieruje się dobrem, albo z naszej natury, pragnącej dobra dla tych, których kochamy. Walczmy ze złymi, demonicznymi myślami, myślami dobrymi.